Hejka, z tej strony Hodowla Zwierząt. W tym odcinku będziemy obrączkować gołąbki. Chciałem wam pokazać, jak się to robi, także przechodzimy do odcinka. Młodziaka. Zakładam obrączkę, nie wiem, czy będzie to widać. I wkładamy mu przez nóżkę, tak żeby pierwsze te nóżki, trzy paluszki weszły i przeciągamy. I zaciskamy. Jest gołąbek z obrączką. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Także przechodzimy do kolejnego gołąbka. Jest kolejny gołąbek i pamiętajcie, zakładamy na prawą nóżkę. Tak, no przynajmniej ja tak zawsze robiłem i tak się przynajmniej robi. Na prawą nóżkę. Także bierzemy nóżkę, zakładamy na trzy pierwsze paluszki, tylnie zostaje i przelatuje i zaciskam, bo ja mam takie zaciskowe. I kolejny jest gołąbek z obrączką. Także idę po kolejnego gołąbka. Mam kolejnego, ten jest nieco starszy, też biały. Także na, jak są starsze, to się po prostu tak im nakłada, że to się rozszerza i się nakłada. Ale o. Trzy pierwsze paluszki i przeciągamy. I zaciskamy. I jest gołąbek z obrączką. Ała, ale mieć gaz tutaj. Tak się prezentuje. Dobra. I teraz zrobię cięcie i idę po inne gołąbki. No mamy teraz kolejnego młodziaka, tu jest trochę starszy, to więc musimy mu trochę inaczej założyć. O, coś takiego. I zamykamy. I jest kolejny młodziak zaobrączkowany. No jest kolejny młodziak. Jego rodzeństwo, też taki srokaty, też mu założymy na ten drugi sposób, bo jest już starszy. No i zamykamy. O. I jest z obrączką pięknie. O. No i jest kolejny gołąbek, jest trochę starszy, ale też mu tak założymy obrączkę jak tym młodszym. Na trzy paluszki czwarty wychodzi. I jest już zaobrączkowany, ładny biało. No tu są kolejne rodzeństwo białe. Też zakładam na trzy nóżki, trzy paluszki, tylnie zostawiamy i zaciskamy. Bierzemy kolejnego.
O, na prawą nóżkę zawsze zakładamy na trzy paluszki. To jest lepsza obrączka, bo jest z zaciskiem. A z tą bez zacisku też się tak zakłada. Pyk. Wyciągamy paluszka i zaciskamy i gotowe. A tu są jeszcze dwa młodziaki, tylko one są jeszcze za małe na zaobrączkowanie. I zaobrączkuję dwa takie starsze jeszcze różową obrączką, a te na razie nie, bo jeszcze są za małe. No a tu są jeszcze o, starsze młodziaki, to im też założę. Tu jest młodsza, tamten y, z tego samego gniazda już sobie tam siedzi. Bo tego dopiero zauważyłem, że jeszcze w gnieździe jest. O. Założyliśmy mu elegancko. O. I ma obrączkę i teraz tamtego. No i tu jest jego drugi. Z jego rodzeństwa i też mu założymy obrączkę, żeby było wiadomo, że to są z tego roku. Zakładamy i zaciskamy i jest gotowe. O. No i jest już starsze rodzeństwo zaobrączkowane. Opowiem wam taką historię o nich, że tak. Byli w jednym gnieździe i co, nagrywam ostatni odcinek. No, no i z nimi jest taka historia, że jak nagrywałem ostatni odcinek o, o wyjść kurczaszku, o gołąbkach, to ten, y, ten siedział w gnieździe, a mówiłem, że jednego z rodzeństwa zjadł jastrząb. Dlatego, bo myślałem coś takiego, albo że psy zjadły, bo ten wyleciał, wtedy co za, przestałem nagrywać. No i myślałem, że po prostu ten wyleciał z gniazda i no już jest tym, nie? No i tak, i ten sobie już tu siedzi gdzieś ze cztery pięć dni. A dzisiaj idę tam do gołąbków obrączkować na odcinku, patrzę i ten siedzi. No i wrzuciłem teraz, ten już widać jest bardziej oswojony, a ten jeszcze taki o, taki bardziej młodziak, nie? No to rodzeństwo już jest razem. Mam nadzieję, że będą jakoś się uchować. Ten jest, ym, nie ma takich łapciatych nogów, a tamten ma bardziej takie o, z piórkami, także no. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, bardzo mi by, byłoby mi miło. Możecie mi napisać propo, y, pro, możecie mi napisać propozycję kolejnego odcinka. Także trzymajcie się, pozdrawiam was. Do zobaczenia i cześć.